She don't want roses that bloom. She's so bulletproof with those eyes. Yeah. All my attention's on you. It's the little things. It's the little things. But I'm tired of acting like I'm not hopeless. Show me where your heart is, I'm hoping you can say the words I need to hear. Tell me you want me, lady, lady.
Cześć! Może być troszkę ciemno, dlatego że mam roletę przed sobą zasłoniętą. Ostatnio jest u nas bardzo gorąco, bo ponad 30 stopni i zasłaniamy roletę, żeby dom się w środku tak nie nagrzewał. Ja się właśnie zabieram za malowanie. Przed chwilą nałożyłam sobie ampułkę z Mizon i jeszcze nałożę krem pod oczy z Ole Henriksen. Jestem też w trakcie montowania filmu, właśnie zaraz mi się zrenderuje. Wiecie co, ostatnio zaczęliśmy oglądać seriale na Netflixie. Ja zaczęłam oglądać Mroczne Pożądanie i muszę Wam powiedzieć, że ten serial nawet bardzo mi się spodobał, aczkolwiek na początku zapowiadało się, że to będzie coś a la 50 twarzy Greya. Ale wątek zaczął robić się coraz bardziej kryminalny. I serial właściwie z każdym odcinkiem wciąga, więc bardzo fajny, jak coś to Wam polecam. Zaczęliśmy też oglądać Fauda. Pierwszy sezon był bardzo fajny, aczkolwiek też zaczął wciągać dopiero nieco później przy trzecim, czwartym odcinku. Warto uzbroić się w cierpliwość. Dobra, teraz sobie nałożę podkład. I zaczęliśmy też oglądać Uwięzione, bo wyszedł kolejny sezon, chyba czwarty, o ile dobrze pamiętam. I widać, że to jest już takie troszkę naciągane. Fabuła jest już zupełnie inna, bo akcja nie dzieje się w więzieniu. I tak, acz mimo wszystko i tak jest ciekawe i wciągające, ale widać, że to już jest troszkę takie naciągane. Nawet na początku skojarzyło mi się trochę z El Casa de Papel.
Ta fabuła, ale no, nawet zaczęło się później rozkręcać, ale już troszkę takie czuć, że na siłę. Ale mimo wszystko dalej fajnie się ogląda. Ciekawe zresztą jak wasze wrażenia, bo wiem, że ten serial jest lubiany przez wiele osób, a mi Uwięziony strasznie się podobały. Genialny jest ten serial, naprawdę. Okej, i ja już gotowa. Makijaż zrobiony, a dzisiaj na sobie mam sweterek ze sklepu Modana, który, powiem Wam, bardzo mi się podoba. On jest właśnie taki nieco krótszy i to jest bawełna plus elastan, jest też dodatkowo właśnie taki rozciągliwy, więc myślę, że będzie fajnie pasował na dziewczyny, które noszą zarówno S-kę, jak i M-kę, a spodenki mam z H&M, z wysokim stanem. I dzisiaj jest ciepło, w zasadzie od rana było bardzo rzeźko, więc nałożyłam na siebie ten sweterek i on jest właśnie taki na przełom lata i jesieni, ale naprawdę bardzo mi się podoba ten sweterek. Mega. On jest z dłuższym rękawem, ale go sobie podwinęłam. No i teraz idę zjeść coś słodkiego, film mi się zapisuje. Ja w ogóle mam teraz nieco wolnego, dlatego że Adaś jest na tydzień u babci. Wyobraźcie sobie, więc powiem Wam, że nie wiem, za co się mam zabrać. Jestem jakby mniej zorganizowana i normalnie nie wiem, co mam ze sobą <laughs> zrobić, więc taka jakaś rozbita jestem totalnie. I nie wiem, mam wrażenie, że mniej robię niż kiedy jestem z Adasiem, po prostu jestem mniej zorganizowana i jakoś tak wszystko mi leci z rąk i nie wiem, za co się mam zabrać. Jakoś tak dziwnie się czuję, zupełnie jak nie ja. Trzeba się zmobilizować, w ogóle też dzisiaj mają przyjechać poduszki z Ikei, więc nie mogę się już doczekać, mają być między 12 a 15, więc muszę troszkę poczekać. Mam nadzieję, że trafią. W ogóle nie wiem, czy to jakiś kurier przyjedzie, czy przewoźnik Ikea, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jak to w sumie się odbywa. Pierwszy raz zamawiałam przez internet. Wysyłka jest dosyć droga, bo 49 zł, no ale stacjonarnie niestety poduszek nie było, więc musiałam zamówić je wyłącznie z dostawą do domu. Zobaczymy. Jest Kleo. Fajna.
Właśnie rozpakowałam dwie przesyłki, które do mnie dotarły i to są rzeczy na taras. Pierwsza rzecz to jest karnisz i ten karnisz umiejscowię między słupem a elewacją. Mamy tutaj taką mniejszą przestrzeń, gdzie tak naprawdę chciałabym zasłonić białą zasłoną. Zamówiłam też rozetę, która jeszcze do mnie idzie, więc tę zasłonę będę sobie tak fajnie podpinać. I to jest karnisz rozporowy, więc nie będę musiała nic wiercić i nie będę musiała no, dziurawić elewacji czy słupa i zależało mi właśnie na czymś, co na czymś, co będzie nieinwazyjne, o może w ten sposób. I biały, powiem Wam, że jest bardzo ładny. Mam nadzieję, że się to będzie dobrze trzymało. W ogóle ta końcówka mi się podoba, że tutaj są takie żłobienia, takie troszkę dekoracyjne, ładne, fajne. I były różne rozmiary, w razie czego i ja to zamawiałam na Allegro. I druga przesyłka to są poszewki na poduszki. I stwierdziłam, że wiecie co, będę chciała jednak uzyskać troszkę taki wakacyjny, ale leśny klimat, bo chciałabym nawiązać do tego, co mamy właśnie za oknem, co mamy dalej w przestrzeni, a mamy las, mamy dużo drzew, brzus i tak dalej. No i często widzimy właśnie jakieś zwierzęta leśne typu dzik, sarna, zające, lisy i stwierdziłam, że właśnie chcę mieć motyw na swoim tarasie zwierząt leśnych. I to jest z H&M, oni mają przepiękne poszewki, natomiast niektóre rzeczy do domu są bardzo drogie, ale akurat ta poszewka nie była jakoś specjalnie droga, właściwie mam nawet podobne, za chwilę Wam pokażę. Ta poszewka kosztowała 29 zł, więc spoko, a jest bardzo dobrej jakości. Tak jak mówię, mam podobne i świetnie się u mnie sprawdzają. Zamówiłam takie dwie z zającami i mam dwie takie nieco grubsze, żakardowe poszewki. I one już były nieco droższe, bo 59 zł, ale ja też skorzystałam ze swojego rabatu, który miałam dostępny. Więc takie poduszki właśnie będę chciała na tarasie. I te też mam w dwóch sztukach. No, fajnie. Podobają mi się, bardzo mi się podobają te poszewki. A właśnie te inne, które posiadam, to już Wam pokazuję, bo właściwie je wyprałam przed chwilą. Wyprałam i już wyschły. Pamiętam, że chyba kupowałam je w okresie Bożego Narodzenia i tutaj mamy motyw jelenia. Po prostu jeleń mamy. Motyw jelenia. A druga poszewka to jest tutaj motyw chyba sosny. To jest sosna i szyszek, więc to są takie poszewki, które idealnie pasują właśnie w okresie też świąt Bożego Narodzenia, ale dla mnie to są też takie poszewki w zasadzie całoroczne, właśnie ze względu na to, co mamy za oknem. Uważam, że to fajnie pasuje i akurat te poszewki na poduszki mamy tutaj w salonie na kanapie. A te będę chciała mieć właśnie tutaj na narożniku tarasowym. Myślę, że to będzie fajnie ze sobą współgrało. Będę mogła też tak naprawdę zmieniać sobie te poszewki, jak tylko... No, także suszarka mi spadła. No i cała ja karnisz niestety rozwaliłam, więc musimy zamontować jednak na stałe, na jakieś tam wkręty. Niestety ten mechanizm, który jest w środku, jest dosyć słaby, więc no niestety go rozwaliłam. <laughs> I ten mechanizm rozporowy na ten moment nie działa. No ale to nic. Zamontujemy na stałe. No a tutaj dostaliśmy taki mały prezent i to jest piwo z Bieszczadzkiej Wytwórni Piwa. I tutaj widzę takie ładne etykiety. O! Ursa Wataha. Alkohol 7% ponad. To mocne, ale bardzo ładna etykieta z wilkami. Tutaj mamy dziki kot z Berechów. A tutaj co my mamy? Deszcz w Cisnej. No proszę. Ale to ładne. I co my tutaj jeszcze mamy? Czarodziejska Góra. Dwa misie.
Purpurat z Bieszczad. O, nie słyszałam o czymś takim. Świetnie pasuje do zapiekanych warzyw i potraw z roślin strączkowych. Idealnie do potraw kuchni meksykańskiej, indyjskiej. Sprawdzi się w towarzystwie deserów, takich jak naleśniki z dżemem pomarańczowym albo jabłecznik z rodzynkami. Aha, a to na przykład ma 5%, czyli każde jest jakieś inne. To jest motyw z jednej prac Marty Jamruk, powstałej w ramach serii nazwanej Dzikonami. Przedstawia bieszczadzkie zwierzęta w poruszającej aranżacji. Fajne takie piwa z historią, co nie? Mega. Bardzo mi się to podoba.
Co to kuźwa?
Co, zobacz jaki wielki pomidor.
To jest dynia?
Ja chyba takiego dużego to jeszcze nie widziałam. Ale sam spadł, bo normalnie to bym go jeszcze tam trzymała na tej krzaczku.
Tylko żyjesz na tym świecie.
Ale niestety sam spadł i w ogóle cała sadzonka mi się wygięła, więc muszę ją postawić do pionu. Właściwie to muszę nazbierać kolejne pomidory, bo już są czerwone, tak żeby odciążyć te sadzonki. A tutaj ten krzaczek wygląda tak, ale chyba nic z nim nie będę robić, bo właściwie i tak tutaj nie zapowiada się na więcej pomidorów, więc zostawię to tak jak jest. Te może sobie dojrzeją i później już się z tym krzaczkiem pożegnam. Dobra, widzicie? Kolejne czerwone. Więc muszę to pozbierać. Pomidory pozbierane. Już znowu cała miska. A tutaj macie rację z tym. To jest ogórecznik lekarski, ale właściwie jestem tym faktem zaskoczona, bo ja tutaj wysiałam cukinię, a pojawił się ogórecznik, więc nie wiem, o co chodzi. Aczkolwiek ta roślina bardzo mi się podoba i co chwilę tutaj latają jakieś pszczoły i zapylają, więc na pewno na przyszły rok też to wysieję, bo niesamowicie wabi owady, a to się na pewno przyda. Więc no, zapamiętam, także na przyszły rok ogórecznik też wysieję. Tutaj grządka jest już wysiana i tutaj zasiałam rukolę, szpinak oraz koper. I na pewno szpinak oraz koperek chciałabym zamrozić, wrzucić do zamrażarki, a rukolę na zbiór jesienny do sałatek na pewno się przyda. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. O, widzę właściwie, że tutaj coś się dzieje, a tutaj jest właśnie chyba rukola, więc widzę, że rukola mi wschodzi. Więc bardzo fajnie. Tutaj po środku jest szpinak i właściwie też wschodzi powolutku, a tutaj jest koper. No koper potrzebuje akurat trochę czasu. Zobaczcie, będą malinki jesienne i to tutaj całkiem sporo.
Fajnie. To musi być nie tak, ale ja sobie poprawię.
Nie ma za co.
Dziękuję. Ale muszę po swojemu to zrobić. O Boże. O. Tak to wygląda. Spoko nawet. Tylko chyba mogłaby być dłuższa ciut, bo za bardzo ją zwinęłam. Albo dokupię jeszcze jedną. No ale fajnie wygląda to teraz. No i tak to wygląda. Powiem wam, że jestem zachwycona. Naprawdę taras nabiera powoli klimatu i wygląda to przepięknie. Przynajmniej no, my jesteśmy mega zadowoleni i powiem wam, że czegoś takiego nam brakowało zdecydowanie. I na pewno teraz dużo częściej będziemy przebywać na tarasie. Jeszcze odnośnie stołu też będziemy robić, natomiast na razie chcieliśmy właśnie zrobić ten narożnik, zobaczyć, czy nam wyjdzie i tak dalej. No i myślę, że teraz na dniach zabierzemy się za stół, a ten oczywiście plastikowy wyleci. No i planujemy zrobić nieco wyższy stół, nie taki standardowy, nie ławę kawową, tylko nieco wyższą, tak żeby móc na przykład tutaj sobie spokojnie zjeść obiad, jakiś posiłek, tak żeby nam było wygodnie, więc on będzie nieco wyższy, ale też nie za wysoki. Taki mamy plan, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Patrzcie, co robią koty. One mnie słyszą. Co wy tam pilnujecie? Pewnie tam jakiś robaczek chodzi.
She don't want roses that bloom. She's so bulletproof with those eyes. Yeah. All my attention's on you. It's the little things. It's the little things. But I'm tired of acting like I'm not hopeless. Show me where your heart is, I'm hoping you can say the words I need to hear. Tell me you want me.
Hej, dzisiaj mamy kolejny dzień i słuchajcie, mam coś nowego do przetestowania, a mianowicie mam tutaj krem BB z Resibo i zaopatrzyłam się w odcień Natural Beige, bo ogólnie są dostępne trzy odcienie. Ja mam ten pośredni, środkowy, czyli Natural Beige i powiem Wam, że on jest taki no całkiem opalony, taki dosyć ciemny. Mam nadzieję, że dzisiaj mi będzie pasował, bo troszkę sam opalacz mi zszedł, ale chyba powinno być ok. Aczkolwiek zaraz sprawdzimy. Mamy tutaj SPF 6. No i to jest taki krem, który ma zapewniać rozświetlenie, Resibo Glow. No jestem zakochana w tych brązujących balsamach rozświetlających do ciała, do nóg. One są przepiękne. No i skusiłam się właśnie na ten krem BB. Mam nadzieję, że również mnie zachwyci. No jestem po prostu bardzo ciekawa tego produktu. On już jest na rynku od dłuższego czasu. Myślę, że chyba wiosną albo wiosną tego roku, albo zanim zaczęło się lato, pojawił się na rynku, więc myślę, że wiele osób już z niego zdążyło skorzystać. Jeśli go macie, to dajcie znać, jak się sprawdza u Was, jaka jest Wasza opinia. Także no jestem bardzo ciekawa, jak on sprawdza się u Was. Tutaj słuchajcie, ile mamy? Mamy tutaj 30 ml, czyli tak jak standardowy podkład. Cóż jeszcze, i dzisiaj na sobie mam w zasadzie też rzeczy z H&M. Mam strój kąpielowy, ten, który tak ładnie modeluje piersi, który ma push-up i idealnie nadaje się właśnie dla małych piersi. No i mam, powiem Wam, że jak teraz jest upał 30-stopniowy, ja nie wyobrażam sobie chodzić w niczym innym, jak tylko właśnie w takich bluzkach na cieniutkich ramionczkach. I te właśnie z koronką, powiem Wam, używam non-stop, świetnie się u mnie sprawdzają i na takie upały są idealne, więc bardzo często po nie sięgam właśnie w takie dni. No i dobra, przetestujemy sobie ten krem BB. Ok, sprawdzimy sobie najpierw kolor. Tego produktu jeszcze nie używałam, dosyć ciemny. Ok, ale krycie widzę jest bardzo lekkie. Odpowiednio wcześniej nałożyłam sobie pielęgnację, więc ona zdążyła się już wchłonąć, więc ten krem nie będzie w żaden sposób rozrzedzony przez pielęgnację, którą przed chwilą nałożyłam, ale no krycie jest tutaj bardzo lekkie. Ale ładnie pachnie. Bardzo ładnie. Ok, przybliżę sobie lusterko, tak żebym lepiej widziała. I właśnie tak się zastanawiam, czy nakładać gąbeczką, czy może jednak palcami, przez to, że on ma takie leciutkie krycie. Ale na razie palcami spróbuję.
Na pewno lepiej jest nakładać takie mniejsze ilości niż za dużo na raz, dlatego że on może się tak rozmazywać, a on działa troszkę jak taki krem do twarzy, bo w pewnym momencie jakby zaczyna się wchłaniać i ta nadmierna ilość zaczyna zanikać na skórze. Wyrównuje koloryt cery, aczkolwiek nie zakrywa zbyt dużo. No i dobra, spróbuję doklepać resztę gąbeczką, tak żeby sobie to ładnie wyrównać na skórze. I odcień, powiem Wam, miałam wrażenie, że on będzie dla mnie za ciemny, ale po rozsmarowaniu nawet mam wrażenie, że jestem bardziej blada, więc to jest złudne wrażenie to, że on jest taki ciemny w butelce, bo tuż po rozsmarowaniu on delikatnie jakby zaczyna się rozbielać. Taki dziwny efekt. Raczej nie należy się sugerować tym, co jest w butelce, kolorem kremu BB w butelce, bo tuż po rozsmarowaniu na buzi i rozprowadzeniu go na skórze on zaczyna się rozbielać, jest po prostu jaśniejszy niż kolor, który wskazuje w butelce. No zobaczcie, czy to jest to samo? Moja twarz jest jakby nieco jaśniejsza niż reszta ciała, tak mi się wydaje, więc to jest takie złudne, prawda? Też macie takie wrażenie? Wykończenie naturalne, delikatnie świetliste, ale nie nadmiernie, więc to jest efekt tego rozświetlenia jest taki umiarkowany, jest taki zdrowy, w porządku. No i dobra, nałożę korektor, dokończę makijaż, nałożę pudry, bronzer, rozświetlacz i zobaczymy, jak będzie wyglądał efekt końcowy. I tak wygląda skończony makijaż. I myślę, że w miarę to się wyrównało. Dalej wydaje mi się, że nieco twarz jest jaśniejsza, aniżeli reszta ciała, jest bardziej taka rozbielona, ale tak poza tym to chyba nie jest źle. Nie odcina się to jakoś mocno. Zresztą jeszcze sprawdźmy tak. No, jest chyba ok, prawda? No, a tutaj w lustrze, tak właściwie w świetle naturalnym, takim codziennym wygląda to ok, nie widać jakiejś znacznej różnicy, więc jest spoko. Sam krem BB jest naprawdę bardzo leciutki i taki nawilżający, lekko rozświetlający, ładnie wygląda na buzi, więc jestem zadowolona.
O. Jeszcze raz Wam pokażę taras, tak bardzo mi się podoba, że no nie mogę się na niego napatrzeć. A dzisiaj, słuchajcie, tutaj od rana się rozłożyłam, tutaj sobie popracowałam, także jest mega przyjemnie. I tutaj zrobiłam sobie taką firankę, ona jest w zasadzie z Ikei i można ją kupić w dwupaku, ale ja ostatnio kupiłam paczkę i jedną zasłonę wykorzystałam właśnie w moim pokoju nagrań i jedna mi została, więc ją sobie wykorzystałam tutaj, ale tak myślę, że może jeszcze jedną tutaj sobie zawieszę. I zamówiłam też rozety, żeby je przypiąć tak pod łukiem. Właśnie w ten sposób, żeby one tak fajnie były podpięte. Myślę, że to będzie spoko wyglądało. Ten grill stąd wyjedzie. On to nie jest jego docelowe miejsce, on będzie w zupełnie innym pomieszczeniu, tak naprawdę zakrytym, więc on tutaj nie stoi docelowo, on zmieni swoje miejsce. No jeszcze tutaj tak naprawdę dużo się zmieni. Będzie tutaj ten stolik drewniany i jeszcze inaczej jeszcze to wszystko sobie tutaj poukładam, tak żeby było czysto i przyjemnie. A swoją drogą wczoraj była noc spadających gwiazd i cały ten narożnik przenieśliśmy sobie na środek tarasu, zrobiliśmy z tego leżankę, położyliśmy się i patrzyliśmy w niebo, w gwiazdy i widzieliśmy kilka razy, jak gwiazdy spadają i to było przepiękne. Natomiast dzisiaj też ma być noc spadających gwiazd i ma to być bardziej intensywne, ma być tego więcej, więc myślę, że dzisiaj też sobie zrobimy taką akcję wieczorną. Dzisiaj zorientowałam się, że mamy już taki ładny groszek w ogródku, więc nazbierałam. Tutaj jest jeden twardy, to może sobie zjem, a tutaj, o, ten też. A te pójdą na patelnię. Będę dzisiaj robić makaron z mięsem mielonym. Tutaj mam najbardziej dojrzałe pomidory, które już trzeba zużyć. I zerwałam cukinię i ją pokroję w plasterki i zrobię właśnie taki sosik z warzyw z ogródka.